Yo, siemanko, z tej strony Janek Craft i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I przepraszam, że tak długo nie było odcinków. I odcinki będą w wtorki i soboty, ale też będą może w... No będą w piątki, ale rzadko. Kacper Polska. Kto to jest? Kto to jest Kacper Polska? No i ten strój sobie kupiłem za Robuxy i czekam. Czekamy, ten odcinek będzie trwać 10 minut. Spadam. I no 10 minut. Nagrywam na Bandicamie. Jeśli wiecie, jak zmienić, jeśli się da, jeśli jest takie ustawienie, że można nagrywać dłużej, to oczywiście to mi napiszcie w komentarzu, bo mi się by to przydało, bo chcę nagrywać dłuższe odcinki. Bo dawno nie nagrywałem. Co to jest? Co to jest? Okej. O, to jest to. To jest ta mapa. Ja już na niej kilka razy grałem. Jeśli widzicie, że ktoś się dostaje na dach, to po prostu z tyłu jest drabina. Z tyłu. Z tyłu po prostu jest drabina. Patrzcie. Widzicie? Drabina. Tu jest drabina, można sobie obejść naokoło lub przejść przez. Nie zawsze się przydaje tu wchodzić, ale tu będę czekać przy tej drabinie. Jeśli będzie tsunami, to też to jest dobry, to też się tu wchodzi, albo jak jest, jak się podnosi poziom wody, to też lepiej tu przyjść. Fire keep. Aha, ogień się rozprzestrzenia. Tylko skąd? No, zawsze z tego sklepu się tu... Nie wiem, co to jest, ale będę mówić na to sklep. Zawsze z tego na tej mapie się rozprzestrzenia, dlatego najlepiej po prostu pójść tu. Tutaj. To wtedy ogień, no cię nie dopadnie. Ja sobie tu tak postoję i popatrzę, jak to się błyszczy. To jest zawsze taka trochę jajowa mapa, to ma taki kształt jajka. Jeśli słyszycie psa, to ja mam psa po prostu. Mam psa. Okej, tego się nie spodziewałem, że to dotrze aż tutaj. Ktoś tam. Okej.
Ten ogień zaczyna gasnąć. O nie, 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 nie. Proszę, zgaś. Zgaś się. Zgaś się, ogniu, zgaś. Może mi się uda, uda mi się, udało mi się wejść tutaj. Upsi, upsi, upsi. Udało mi się. Gdzie jestem? Tutaj jestem. Tutaj. Ten nick tutaj. Jak się to wszystko spaliło. Tutaj, widzicie to? Tutaj, jak wszystko czarne, a tu jeszcze ogień trochę został. Zniknęło. Wszystko zniknęło. Sky Tower. O, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. No, to jest dopiero mój trzeci raz, jak gram na tej mapie. To jest bardzo rzadka mapa. To jest bardzo wysoka mapa. To jest najwyższa mapa, jaka jest. Istnieje w tej grze. Jaka istnieje w tej grze. To jest najwyższa mapa. Najlepiej tutaj stać, ale jeśli jest właśnie... No, Sky Tower <laughs> to sięga do chmur. Ale jeśli będzie flash flood, czyli poziom wody będzie się podnosić, to najlepiej po prostu wyjść na samą górę. Bo na tej mapie poziom wody idzie wysoko. Flash flood, wiedziałem. <laughs> Po prostu na tej mapie tylko chyba jest flash flood możliwy, bo jakby było trzęsienie ziemi, to ta budowla by się przewaliła i po prostu by zgniotło wszystkich i by wywaliło. Chyba że ktoś by jakoś cudem przetrwał coś, co nie jest możliwe. O, i patrzcie, jak szybko się tutaj podnosi woda, dlatego najlepiej po prostu wyjść tutaj. Patrzcie. O nie, jeśli to się zacznie trząść, to najlepiej wejść tutaj do środka. Właśnie. Mnie często wyrzuca jak tamtych ludzi przed chwilą. O, widzicie, jak mnie rozwaliło? A ja nic nie robiłem. O, i patrzcie. Ale i tak to jest moja ulubiona mapa. Tylko wow, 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 wow. Tylko trzy osoby, a na serwerze jest... Tutaj pokazuje więcej niż... O, okej. Jednak się mylę. Okej. Okej. Jednak jest tych ludzi więcej niż tutaj widzę. Surf Central, znowu to... Znowu ta mapa. Panem cienia bez wątpienia.
Dajcie mi sobie siąść na leżaku. O, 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 o! Tak! W końcu odpoczynek. Du, tu, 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 tu. Ratownik! Jeśli ktoś zna bajkę Gumball i jeszcze nie widział ostatniego odcinka, a myślę, że to jest ostatni, a go widział, to powiem wam jedno, to nie jest ostatni odcinek. Jeśli zdziwieni, to napiszcie czemu, bo Earthquake. Widzicie, jak nam rzuca podczas... I to jest najgorsze w Earthquake, czyli w trzęsieniu ziemi. Że ja o, i patrzcie! Ta mapa jest nieznośna na Earthquake, bo to wszystko, ten piach i to wszystko to jest jedno wszystkie po prostu położone na tym. A jak jest Earthquake, to właśnie, to może wszystko spaść i najlepiej wtedy po prostu uciec tu lub tu, jak jest tu wolne miejsce. Patrzcie. O, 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 o. I patrzcie, to może spaść już, jak raz jak grałem, to to spadło. I nikt nie przetrwał. To było... No jeszcze... Wow, widzicie? O to mi chodziło. O to. Jeszcze tylko 2 minuty będzie trwać ten odcinek. O, i patrzcie, teraz ten budynek się zawali. Tutaj. Wpadnie. Widzicie? Zatonął i nic nie ma. Tylko jakieś Okej. Widzicie, jak ludzi tak tepa? O. I z budynku praktycznie nic nie zostało, tylko tu jeszcze coś. Co? Co? Tylko jedna osoba przetrwała. Wow. Wow. Wow, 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 wow. To było trochę takie dziwne. No to chyba było łatwe, ale ja nie jestem najlepszy w trzęsieniu ziemi. O, ta mapa jest fajna. Ja wolę poczekać, aż będzie opis, co jest, bo jak jest właśnie, jak poziom wody się podnosi, to po prostu trzeba się wspiąć po tym. I wtedy można tam wyjść.
Tylko nie ucieknij się przed tym. Ale wiecie co, ja wolę zostać tu. Patrzcie, tutaj. Jeśli się da tu wejść, to tu zostanę. O nie! Wolałbym już tak nie robić, bo zginę. O, coś z popcornem. Da się to przesuwać? Da się. Tsunami, okej. No to ja muszę kończyć. Papa. No do widzenia. Papa.